Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz, ile czasu mija pomiędzy godzinami siedemnastą trzydzieści sześć a dwudziestą pierwszą dwanaście. Więc tak, zaczniemy od siedemnastej trzydzieści sześć do pełnej następnej godziny, czyli do osiemnastej, ile mija minut. Więc od sześćdziesięciu minut odejmuję trzydzieści sześć, czyli sześćdziesiąt odjąć trzydzieści jeszcze sześć, to będzie trzydzieści odjąć sześć, czyli dwadzieścia cztery minuty. Następnie od osiemnastej do pełnej dwudziestej pierwszej, ile mija godzin? dwadzieścia jeden odjąć osiemnaście to jest trzy godziny. I jeszcze do godziny dwudziestej pierwszej dwanaście, dwanaście minut. W związku z tym mogę teraz wykonać takie obliczenia. trzy godziny dodać dwadzieścia cztery minuty, dodać dwanaście minut, to będzie trzy godziny i trzydzieści sześć minut. I to jest nasza odpowiedź. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.